Jest moc, kurwa, jest lans. Router basa, kurwa. Ej, przeczytam ci coś.
Jesteś na nagraniu właśnie. Tak.
Już?
Tylko czekam, aż się załaduje, dlatego jestem cichy.
A to chuj tam.
<laughs> Jest ze mną TV na nagraniu, więc możecie go przywitać wielkimi oklaskami, że w ogóle się pojawiał.
Albo ten, zaraz będą wracać. No super, cieszę. Tak, cieszę się bardzo, jestem bardzo aktywnym youtuberem.
Mhm.
Chciałem pozapierdalać, ale mam basę.
Wiesz co, stwierdziłem, że jeszcze przyciszę trochę grę, żeby cię było słychać. Dobra.
A tam będzie mnie słychać. Ty patrz, i ona poszła spać, no nie wierzę, ty.
To.
No kurczę.
Mortyna? A, mam digla. Dobra, no i co my tu robimy, chłopaki, bo wy tutaj na razie stoicie.
Ty, skąd to coś zna to coś?
Które coś to ktoś.
This is fucking crazy.
Ja pierdolę. Chłopaczek się załamał, gdyż nie ma kobiety do wyruchania.
Ta, na szczęście.
Ej, no i co ja mam tu robić, powie mi ktoś?
To wszystko dlatego, że nie mam Hondy 750.
750.
Jaką on to ma? No tak, ale model, bo nie pamiętam.
Jebie mi to. Ej, dobra, i co ja tu mam robić?
Co? Na chuj to. To nie jest Virago? Nie, chuj.
Ej, chłopaki.
Chuj wie, co to jest, kurwa.
Ej, wszyscy napierdalają teraz na komputerach, a ja nie wiem, co oni kurwa robią.
Składek z używanych części.
Pomóc wam coś? Mogę to rozjebać? Ej, rozjebałem monitor i tak się nie rozjebał. Dobra, idę stąd w chuj.
Kurwa. Ciekawe, za ile mi to dojdzie z Mielocha, co?
A idzie to z Mielocha w końcu?
No dzisiaj kupiłem.
O, ruszamy, kurwa, w końcu.
Ale będą mieli, kurwa, w biurze surprise, motherfucker, bo dałem zapłata przy odebraniu.
A, spoko. Dobra, a ja napierdalam.
Pytałem się, czy mogę.
Call of Duty. Kurwa mać, jaka sieka znowu. Z własnej woli, dzień piąty. Dzień piąty to ja to kurwa nagrywam wszystko. Ja pierdolę. TV zaraz pójdzie się czepać albo, nie wiem, walić konia.
A tam ty się kurwa będziesz trzepał w szafie, kurwa.
Nie wiem, ja się nie czepiam. Po co? Nie potrzebuję tego.
Spoko.
<laughs> Dobra, podążaj za sierżantem Fleją. I mam tu sierżanta Fleję.
Gdzie chuj kurwa kłamie?
Znaczy Flejem.
Ja pierdolę. Ej, co to się dzieje, że ja widzę Yamahę Sreox, która ma 1 300 000 właścicieli, czyli chujnia nad Wisłą po prostu.
Chujnia nad Wisłą. I ty zawsze musisz rozbujać moje nagranie, po prostu. Chujnia nad Wisłą.
Ale co ja znowu zrobiłem, ty?
Kurwa. I rozjebałeś mnie w tym momencie. Ty weź mi powiedz, jak mam zapobiec tym pierdolonym kurwa Anglikom, czy kim oni są, kurwa.
No, 9-7. Powiedz im, że nie ma dzisiaj dupczenia.
Biorę noktowizor i wbiję, zrobię im surprise, motherfucker. Dobra, tak serio to mogę napierdalać. Zabezpiecz, bo cienie gniazdo przeciwnika. Dobrze. Kurwa. Na piątym piętrze. Co ja kurwa będę dymał na piąte piętro, bo mi się chce.
O.
Ej, ale powiem ci, że 80 FPS mi się utrzymuje cały czas praktycznie.
Oż kurwysyn. Poznaję ten
Wbijamy, chłopaki? Ty tylko o skutera, zamiast nagrać coś na YouTube'a dla swoich fanów, kurwa.
Och.
Nie, najlepiej mieć wyjebane.
O ty, to ja zrobię poradnik życiowy.
Jak założyć lusterka do Aprilii.
Jak...
O kurwa.
Nie, jak mieć dziewczynę.
Biorę rozbieg, kurwa. <laughs>
<laughs>
Ej, nie wiem dlaczego, ale zawsze muszę klnąć na nagraniu, jak z tobą gadam.
No bo to jest kurwa bardzo kulturalne, fuj.
No bo jestem kulturalny niczym, kurwa. Niczym, kurwa. Musimy nagrać City Car Driving jeszcze. O, dostałem granatem w dupę. O, jak wyjebało.
Mi to zawsze w cipę strzelali.
Nie wiem, Floy chyba ma, kurwa. Fleja. Kapitan Fleja, kurwa. Ale Auschwitz.
O kurwa, Santa Madonna po prostu.
Właśnie Santę Madonnę muszę zdobyć. Bo miejski madafaka mi nie chce dać.
No to chuj.
Spocony, nie?
No to weź mu kurwa to spolszczenie przywieź.
Pędzę. Nie chcę sam w Call of Duty, nie chcę ściągnie w tej swojej Dyna Colt, kurwa. No, farbę umiesza, kurwa, raz na miesiąc i myśli, że jest fajny, kurwa.
No bo oni tam chuja robią.
Kurwa, trzepią się tylko tam i chuj.
Ej, wychodzę na piąte piętro przez jakiś pierdolony budynek. Chłopaki...
To ty masz piętro i budynek?
Ej, jeszcze dostaję w cipę jakimś granatem znowu. Znaczy no... Nie wiem, ty lubisz w cipę.
Ty zawsze cipę dostajesz.
Ty masz małego. O Jezu, dostałem z kolby i leżę, no kurwa.
Piętro. Tam.
Uwielbiam ludzi.
Wiesz, ze mną to się nawet znajomy chciał na walenie umówić, kurwa. Tak, nie pytaj mnie nawet, który. Ten odcinek będzie kurwa dobry.
No chuj.
To będzie jedyny kurwa odcinek, który ja obejrzę. Z twojego kanału. Tak, żeby nie było.
Skurwysyn. Zanim go wstawię, to kurwa szkoła będzie.
Bo ja nie mam czasu na...
Nie wiem, dzisiaj wrzucić.
A, boś ty cipa.
Ty.
Kurwa, zrób tak jak ja, zrzuć wszystkie i potem je udostępniaj tym tępym chujom.
Nie. Nie, bo to bez sensu. Bo jak to widzę, to nie bardzo. Gdzieś w lewym górnym rogu będziecie mieli, jak to widzę, to nie bardzo.
A kurwa, Rumuna.
No. <laughs> Wchodzę niczym kutas w ciasto, kurwa. Jebać basty. Nie będę miał prawa.
Jebać was.
Dalej.
No i chuj.
Overlord, kurwa, jakiś Tango Zero, kurwa, kurwa, śmietnik, kurwa. Ej, chłop.
Maciek, zdrapałeś mi tą kurwa baterię.
Tak, mamy nałogowego palacza, kurwa, papierosów, kurwa, i innego syfu, kurwa. Ebongo niedługo, kurwa, wyprodukuję dla niego.
Ty, gdzie jest kurwa ten
No wchodzę niczym kutas w ciasto, kurwa, zajebałem czterech, jak wyskoczyłem.
Ej, czy ja znalazłem jeszcze Kurminta całego? Chuj, to tylko moje marzenia, kurwa.
Niczym kutas w ciasto.
Ta wyobraźnia.
Załóż sobie kutas w ciasto.
Tak bym to nazwał.
Kurwa, zaraz zginę, pierdolona mielonka.
Tak, oczywiście, kurwa. Ja cię kurwa dojadę za ten nożyk, co mi zajebałeś, co ja ci go kurwa zajebałem.
Zajebałeś? Tak. Zajebałeś nożyk zajebującemu, kurwa. Co? Zajebałeś nożyk zajebującemu. Co? Nie, nie, dobra, sorry, zgubiłem się z zdeczka. Ej, coś tu widzę. Buzię widzę. Ja tam nic nie widzę. No ja widzę. Chodzę niczym kutas w ciasto. Wejdziesz ze mną niczym kutas w ciasto? Dzieci oglądały się Gimpera, myślą, że są fajne, nie? Dobra. Co teraz mamy robić, chłopaki? Dobra, zrozumiałem. Stwierdzenia.
O kurwa. Wchodzę niczym kutas w ciasto. Ale rozpierdolili tą mapę. Chłopaki, leżymy. Jakie overfire. Chodź. Kurwa, chodź, głupi chuju. Dobra, czekaj, obronę im pomogę zrobić. Czuję się, jakbym grał w jedynkę znowu. Ej! Panie jesteś? Bo zjadę cię po imieniu i nazwisku. I znajdę cię na Facebooku.
Jakie kurwa Facebooki?
No tak, ty romansujesz z swoimi dupciami.
No tak ty romansujesz z swoimi dupciami.
Nie wiem.
Jakimi dupciami, kurwa?
Nie, Kuba też.
Kubą?
Użyj lewilenu do przeciwko pojazdu.
Tak, to też. Użyj lepiej do przeciwko pojazdu.
Ach, ta dupa, nie? Kurwa. Ta, która mi się do szafy nie mieści.
What the fuck off?
What the fuck?
Weszłeś niczym kutas w ciasto?
Nie wiem, nie wiem.
Weszłeś niczym kutas w ciasto?
Ta, oczywiście. Do kuchni. Wyjebałem futrynę. Sąsiadka się pytała, dlaczego tak pierdolnęło.
Ty już się nie mieścisz?
Już się nie mieścisz?
Nie, znaczy wyjebałem nie w tym sensie. Żeby był przelot. Lepsze powietrze, czystsze.
Którym z powiedzmy przyjaciel, no kurwa, z dupy sobie go wezmę.
Nie wiedziałeś? No, więc kurwa, licz się ze słowami, nie?
Ale wyjebało. Gdzie?
Tak jak Rometa.
Nie.
A dlaczego Rometa nie wyjebało w kosmos?
No bo chodzę niczym kutas w ciasto.
Wchodzisz w niego niczym kutas ciasto.
O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa.
A może jemu smutno jest?
O kurwa, zaraz zginę. Ja tak.
A może jemu jest smutno?
Weź zamknij ryja, dobra?
A może on się boi, że go zgwałcą?
A co jak mnie zgwałcą?
A co jak go zgwałcą?
Dobra, zamknij ryja, bo skończyłem kolejny cel, kurwa.
No i chuj z tym.
Dobra, co mamy robić teraz? Udaj się na śmigłowca na dach. O kurwa, na dach muszę się udać.
Na jedzenie masz go.
Spierdalamy na dach. Panowie go, panowie go, panowie go, panowie go.
To ty masz dach?
Wchodzę niczym kutas w ciasto. Się tu nie zgadza chyba tutaj.
Nudny jesteś.
Ty też, wiesz, zrobiłbyś jakiś rozpierdol. Czekaj, bo biegnę, kurwa, na dach.
A gdzie rozpierdol mam robić?
To nasi, ja strzelam do swoich.
Na biec umiesz? No nie, no nie, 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 nie.
Użyj minigana, dostałeś śmigło, dobrze. O kurwa, jakby dostał w czachę, kurwa.
No, na pewno.
No, TV, zapodaj jakiś bity z tłustej niczym, kurwa, Magda Gessler.
<laughs> A on kurwa sama w swojej osobie jest tłusta.
Niczym kutas w ciasto. Co miało być śmieszne?
To miało być śmieszne.
Tu nic nie było śmiesznego. Ja mam do czegoś strzelać, a śmigło właśnie.
O!
Nic kurwa nie widzę w tym tęczu.
To jest fajne. Ej, dlaczego gwiazdy porno mają tak małą tą lajkowanie na Facebooku w porównaniu do innych stron?
Ja nie lajkuję, ja nie gej. Weź sobie obejrzyj gej i się nie śmiej, człowieku.
No tak, ale... No tak, ale no wiesz, czy nie można mieć po prostu znajomych gwiazdy porno na Facebooku?
Dodajesz sobie łysego z Brazzers na Facebooku? No spoko, dobrze wiedzieć.
Kurwa. Jeszcze nie dodałem łysego.
Ja też nie mam zamiaru. Ale pierdolę.
A tam.
O, dobra, to chyba tyle w tym odcinku.
Co to był kurwa odcinek? Ja myślałem, że temat. A wiesz, jeszcze taki keps na koniec musisz pierdolnie zrobić.
Jaki kurwa keps.
No nie wiesz, jak się keps pierdolnie na koniec.
No kurwa i rozjebali mi śmigłowiec. Ale się kurwa kręci jak na karuzeli. O, no i to tyle w tym odcinku. Dobranoc.
No panie, panie, panie.
Czekaj, ja jeszcze nie skończyłem odcinka.
Skończyłeś to? Bo,
Coś się kurwa dzieje.
no panie, panie, bo jeżeli pan chce pan już odcinek kończyć, to musi pan tak z kepsem to kurwa zakończyć, tak z takim pierdolnięciem.
No to na koniec jebniemy bastion. O kurwa. Co się dzieje?
O, no na przykład, ale to musi być tak z gracją, takie pierdolnięcie z gracją, no bo ty nigdy nie wiesz, co się dzieje.
Czekaj, bo ja nie wiem, co się kurwa dzieje teraz. Kurwa, jestem... Utknąłem w śmigłowcu, kurwa, nie mogę uciec, kurwa.
Bo ty nawet z domu nie możesz uciec, a co dopiero ze śmigła.
Broń miejsc. Katastrofy. Dobra, muszę bronić tego pierdolonego miejsca, kurwa. Kurwa, biegnie jakiegoś kurwa cipka tam. Fajnie jestem.
Ciebie to z klatki nawet nie wypuszczają.
Fajnie, ale właśnie zginąłem, kurwa. No, dobra.
No bo ciebie z klatki nie, bo ciebie nie nauczyli, jak żyć na wolnej przestrzeni.
W tym odcinku na tyle. Na razie.